Pierwszy raz próbujemy rozkręcić targi w Sokołowie w soboty. Myślę, że nam uda się, inicjatywa wypali z korzyścią dla kupujących i dla handlujących. Pierwszy raz widzimy, że trochę mieszkańców jest, trochę handlujących i cyklicznie będzie się to rozrastało. Targi sokołowskie są sławne i myślę, że ta magia sokołowskiego targu będzie przyciągała coraz więcej kupujących, coraz więcej sprzedających, bo można tutaj kupić świeże, dobre produkty lokalne. Witam. Jak handel idzie?
No, stoi się nie za bardzo, ale można będzie lepiej szło, nie?
Wypali targ w soboty?
Muszę wiedzieć, że wypali. Bez nawozu, bez tego ja to towaru to, to urosło takie o cycuszki. Co to takiego towaru, nie?
No na pewno.
No. Także jak na pierwszy raz to jest jarmark nawet bajka.
Jak się podoba targ w soboty?
No bo jak w tygodniu chodzę do pracy, no to w sobotę jak mam wolne, to można skorzystać, nie?
No to nie każdy korzysta z tego.
Skorzystać?
No właśnie.
Wypalą targi w sobotę?
Myślę, że tak. Bo dużo osób po prostu w ciągu tygodnia nie ma czasu na to, nie?
Mniej,
A w sobotę jak jest wolne, no to, to wiadomo, że każdy by skorzystał z tego.
Właśnie mówię, godom, dzisiaj godom jest targ tego godom, to może podjedziemy, ja godom, zobaczę, godom.
A wiadomo, że na rynku troszkę,
mniej, mniej ludzi jest niż w środę, ale...
bo to jest początek, nie? A jak się to wetrze w życie, wiadomo, to każdy będzie chyba z tego korzystał, nie?
Czy, czyli co, zapraszamy wszystkich do targów w soboty.
W, w sobotę. No myślę, że tak, bo, bo każdy skorzysta z tego, nie?
No.
Jakby, jak będzie tylko możliwość i, i, i tego.
Cieszę się bardzo.